Słyszałam kiedyś taki tekst od znanego doradcy, z którym się konsultowałam, że muszę wybrać, czy jestem twórczynią internetową, czy przedsiębiorczynią, bo nigdy w życiu tego nie zepnę. Więc chciałabym się przedstawić. Nazywam się Emilia Teofila i jestem i twórczynią, i przedsiębiorczynią. Miałam takie w sobie przekonanie, że studia nie są dla mnie. Po prostu nie. A potem jeszcze usłyszałam, że żeby być psychologiem, to trzeba mieć twardą dupę, a ja jestem zbyt wrażliwa i sobie nie poradzę. Więc oto jestem na ostatnim roku psychologii. Też kiedyś myślałam, że nigdy nie skończę tej książki. Tutaj mowa o piromanach oraz o dziesiątkach innych tekstów, nad którymi pracowałam. I też usłyszałam od agentki literackiej w ogóle, że debiut literacki w tym kraju jest praktycznie niemożliwy. Było to miłe zachęcenie do skorzystania z jej usług, ale nie skorzystałam. Za to napisałam kilka książek i no cóż, piszę kolejne, a kilka z nich też udało mi się wydać. Przez całą podstawówkę od różnych dzieciaków, za każdym razem jak puściłam suchara, to słyszałam, że jestem głupia. No widać, nie mieli poczucia humoru. Tak czasami i mi się wydaje jeszcze momentami, że jestem na coś za głupia, zwłaszcza <laughs> kiedy muszę zdać zaawansowaną statystykę, ale słuchajcie, 4,5, udało się. A może się nie udało, może faktycznie nauczyłam się tego, może faktycznie to zrozumiałam, może faktycznie nie jestem głupia, tylko jestem ekspertką, o czym wiedzą na przykład marketingowcy, bo w tej branży się nie wymądrzam, tylko dzielę swoją mądrością na łamach Marketera Plus. Między innymi jest to pewien przykład, bo wiecie, że w branży wydawniczej, w branży pisania też sobie nieźle radzę. No i też pamiętam, że miałam straszne kłopoty z wysłowieniem się. Boże, jak ja nie potrafiłam mówić, robiłam tragiczne błędy językowe, na co też zwracały mi uwagę wszystkie moje polonistki, z groźbą, że oczywiście nikt nie zrozumie moich komunikatów, ale tak, jestem mówczynią, występuję publicznie, mówię teraz do Was oraz założyłam podcast nawet na YouTube'a, zapraszam. Emilia Teofila, jak wpiszecie, to tam mogę do Was pogadać i o pisaniu, i o rozwoju osobistym. Aczkolwiek nigdy nie zostanę tenisistką, wiem to na pewno. Na niektóre rzeczy jest po prostu za późno, to nie jest moje przekonanie, to jest fakt. Po prostu nigdy tenisistką już nie zostanę, ale lubię grać w tenisa i jest to fakt. Wiem, dlaczego się tu zebraliście i dlaczego ja tu jestem, ponieważ mamy pewne wyzwania w naszym życiu. Część z nas przeżyła stratę i rozstanie albo inne przeszkody już pokonała w swoim życiu i pędziła na oślep w tym czasie takim życiowym, intensywnym, że nie do końca nadążała za samymi sobą. Część z nas przeszła do zupełnie nowego etapu i wie, że zaraz znowu będzie kolejny etap i być może Te nasze kręgi pozwolą trochę się zatrzymać, poukładać pewne rzeczy. Część z nas zrozumiała, że może wiele, ale zdaje sobie sprawę z pewnych sytuacji, na których cały czas się potyka i ma już tego dosyć, więc chce inaczej. Część z nas ma za dużo stresu, część z nas za bardzo się przejmuje i część z nas zdecydowanie bardzo duża czuje się przebodźcowana. Wiele osób jest znużonych już wewnętrznym krytykiem, bo ile on może gadać, no już dajcie spokój, niech on da nam spokój. Część z nas boi się tego, co inni o nas pomyślą, część z nas w ogóle nie wie, jak pogodzić to wszystko, co robi, a jest tego naprawdę wiele, bo jesteśmy twórczymi osobami. Część z nas odczuwa właśnie brak takiej solidnej, rozwojowej grupy, bo ma swoje fajne otoczenie, w którym czuje się bardzo dobrze i bardzo komfortowo, ale nie są to osoby tak bardzo twórcze, które się dynamicznie rozwijają. Część z nas ma problemy z koncentracją na celu, bo tutaj na przykład pisanie książki, tam kariera zawodowa, tam jeszcze rodzinne sprawy do załatwienia, no i tak nie wiadomo do końca, w którą stronę pójść. Część z nas chce po prostu wyjść szerzej do świata ze swoją twórczością albo z własną marką. Część z nas pragnie wzmocnić swoje umiejętności związane z budowaniem marki i społeczności i część z nas chce po prostu odnaleźć sens w tym, co robi i utwierdzić się, że to, co robi, to jest okej. No tylko wiadomo, trzeba się troszeczkę lepiej zorganizować być może czasami. Dobra wiadomość jest taka, że pisanie pomaga w tym wszystkim, a pisanie w grupie to już w ogóle, tak więc jest ratunek. I ta idea rodziła się z tego, że pracuję z Wami warsztatowo od 7 lat już, z wieloma, wieloma osobami. Pracuję nad ich tekstami. Pracuję nad tym, żeby te teksty w ogóle się pojawiły, czyli jak napisać książkę od A do Z, to na tym też polega moja usługa mentoringowa, ale to często robimy także podczas warsztatów. Niektórym się udaje, innym się nie udaje, no bo właśnie zaczyna brakować pewnych kolejnych aspektów, bo czasami pojawia się zwątpienie. I tak już jak się udało napisać książkę jedną, to nawet się <laughs> udało napisać 5 książek, ale one cały czas leżą w szufladzie. Inne osoby mają tak, że napisały już sobie tę książkę, ale cały czas wracają do niej i nie mogą jej skończyć. I miało być fajnie, miało być twórczo, miało być aktywnie, a robi się coraz większa gula w gardle. Część z nas już współpracuje z wydawnictwem, ale stoi sprzedaż na przykład, a część z nas w ogóle nie chce pisać książek, tylko chce po prostu rozwinąć się przez pisanie, żeby sobie w głowie poukładać lepiej pewne aspekty. Więc postanowiłam stworzyć warsztaty, które dadzą Wam konkretne umiejętności, takie skille, wzmacniające psychikę, wzmacniające interpersonalne umiejętności, dać Wam wsparcie właśnie grupowe. Po to jest dzisiejsze spotkanie, ale po to też jest Telegram w międzyczasie. No i żeby też sobie popisać, bo pisanie jest super i możemy realizować naszą pasję, naszą twórczość i jednocześnie pogłębiać naszą osobowość. Wiedza, którą Wam przekazuję, ona się najpierw u mnie sprawdziła w działaniu faktycznie, a potem dopiero dotarłam do informacji naukowych, że no musiało się sprawdzić, nie było innego wyjścia. I będę się tutaj odwoływała do zagadnień z psychologii narracyjnej. I tutaj mamy takie trzy czołowe nazwiska badaczy: McAdams, Pennebaker i Wilson. Można dotrzeć do badań ich naukowych na przykład na ResearchGate. Psychologia pozytywna, czyli Maslow, Seligman i Csikszentmihalyi. Mihaly i Csikszentmihalyi, wreszcie się nauczyłam wymawiać nazwiska tego profesora węgiersko-amerykańskiego. No i do psychologii głębi, czyli mojego ukochanego Junga, do Woodman i do Murdock też się będę odwoływać, bo psychologia głębi jest super powiązana z twórczością. No i oczywiście, jak to się rozumie samo przez się, z pojęciem głębi. Więc tak, zrozumiałam, że to jest kwestia tego, jak bardzo siedzimy w swojej głowie, jak bardzo potrafimy wyjść ze swojej głowy i ocenić to, co nam się myśli, i jak bardzo możemy, jak bardzo potrafimy przełączyć pstryczek, żeby wejść na zupełnie inne myślenie. Więc pracując też z autorami mentoringowo, kiedy mają różne blokady, pomagam im się trochę przestawić, ale nie tak, że ja ich przestawiam, tylko właśnie pracując z tekstem i pisząc kolejne, wchodząc w czyjeś buty, potrafimy faktycznie wypracować zupełnie nowy sposób myślenia. I o tym jest psychologia narracyjna. O tym, że mamy jakieś historie, które nam się tworzą w głowie. Przez całe nasze życie interpretujemy jakoś wydarzenia, bo ta interpretacja została nam w pewien sposób narzucona przez środowisko. Kiedy ktoś się potknie na prostym chodniku, no to niektóre osoby na pewnym poziomie świadomości pomyślą sobie, o nie, to jest moja wina, bo ja krzywo postawiłam stopę i oczywiście ten dzień już będzie totalnie do kitu. Kto inny się potknie i ma już w głowie inną historię, inną interpretację tego wydarzenia i może sobie pomyśleć, okej, potknąłem się, ale Boże, co za szczęście, że Z tego chodnika nie spadłem, nie spadłam i nie wturlałam się pod samochód, bo akurat przejeżdżał, ale mam farta, normalnie dzisiejszy dzień będzie genialny. I te różne interpretacje zależą od naszego środowiska, ale nie tylko od ludzi, którzy nas otaczają, czy też otaczali w dzieciństwie. I my w jakiś sposób to sobie w psychice scaliliśmy, ale też od wszystkiego innego, czyli od literatury, którą czytamy, od filmów, które oglądamy, ogólnie od dzieł sztuki, więc mamy wpływ na reinterpretację tego, co nam się w głowie widzi, jawi, interpretuje też. Natomiast ważne jest, żeby zapamiętać sobie niczego. Tak, mam nadzieję, że jeżeli z tego kręgu coś zapamiętacie, to będzie to niczego. <laughs> Nie ma czegoś takiego jak fakty, są tylko interpretacje i w aspekcie psychologii narracyjnej jest to jak najbardziej słuszne, bo mamy ten kamień i mamy osobę, która się potknęła i koniec, i to jest ten fakt, jeden, jedyny. A to, co ta osoba myśli o tym kamieniu, to jest jedna sprawa. To, co myśli już kamień o tej osobie, to jest w ogóle ciekawa literacka rozkmina. Mamy też świat głębi, czyli jungowski świat. I żeby sobie zrozumieć taką naszą historię, często trzeba wejść no właśnie głębiej w naszą psychikę. I dzięki pisaniu można to zrobić, bo kiedy na warsztatach literackich, które będą jesienią, więc zapraszam, dokładnie wchodzimy w psychikę bohatera, to poruszamy tam motyw budowy self, czyli siebie. Postaci, którą my tworzymy właśnie z tego zbioru różnych opowieści na nasz temat, ale też opowieści, które słyszymy od innych na nasz temat i opowieści, które w ogóle snuje kultura na nasz temat. Mamy tutaj do czynienia z najróżniejszymi tworami w naszej psychice, więc jeżeli czasem macie tak, że słyszycie głosy, mówicie językami, to cytat z Harry'ego Pottera. Jeżeli tak jest, to okej. Dążę do tego, że mamy różne cząstki w sobie i dobrze je sobie zdefiniować, żeby wiedzieć, która część teraz snuje moją narrację. Czy to jest na przykład animus, czyli ten męski pierwiastek we mnie, męski nazwijmy to sobie umownie, który coś tam mi podszeptuje, czy to jest może anima, kobieca emanacja we mnie, która też czegoś ode mnie chce, też coś mi pokazuje, czy to może właśnie jest element kolektywnej świadomości naszej, świadomości zbiorowej, jest to jakieś przekonanie na mój temat. Tylko złodzieje się bogacą, no nie? Ja w to wierzę i potem mi się wydaje, że ja nie mam prawa się bogacić. Albo że w tym kraju nie da się wydać książki, jeżeli się jest debiutantem. Po prostu się nie da, jest takie przekonanie tu i ówdzie. Potem wierzę, że mam strasznie trudno z moją debiutancką książką, a potem się okazuje, że nie, bo nazywam się Żaneta Pawlik i po tygodniu mi odpisują 3 wydawnictwa. Żaneta była na moich pierwszych wiosennych warsztatach i w tym momencie 7 książek ma w publikacji w wydawnictwie Zysk, a kolejne się będą ukazywać w kolejnym wydawnictwie, więc zostałam fanką wspaniałych historii obyczajowych Żanety i polecam Wam również. 3 karty, które wrzuciłam, to też są ilustracje archetypowe, ale zabawiłabym się nimi z Wami bardzo chętnie na jakimś dłuższym warsztacie rozwoju przez pisanie, który będę organizować, więc może część z Was zagra ze mną w te karty. Więc to jest o tym historia, że żeby tu sobie kształtować nasze skille i żeby modelować naszą trudność i mieć to flow, to jednak musimy zadbać o swoje potrzeby i o ich spełnienie, a czasami trudno je dostrzec w pędzie, który mamy. Więc najpierw Maslow, a potem Csikszentmihalyi, wskazane by to było. Teraz możecie sobie pomyśleć, że kurczę, ja to jednak często <laughs> jestem zmęczony albo zmęczona i zatrzymuję się na tej potrzebie fizjologicznej, bo naprawdę czasami nie mam jak zjeść kanapki, a czasami zatrzymuję się na potrzebie bezpieczeństwa, bo są te rachunki do opłacenia, bo tam coś dziecko na wycieczkę trzeba wysłać i tak dalej. A jednocześnie robimy sobie wyrzuty, że nie mamy cały czas napisanej książki. Ale jak my mamy mieć napisaną książkę, jeżeli zajmują mnie podstawowe potrzeby? Więc jeżeli te podstawowe potrzeby są niezabezpieczone, to dajcie sobie rozgrzeszenie na odpuszczenie w ogóle myślenia o książce, bo to nie jest ten moment, żeby tym się teraz zajmować. I podsumowałabym to tak, w 3 krokach. Co robić, żeby uniknąć blokad? Co robić, żeby mieć przepływ i finansowy, i twórczy? Po pierwsze, uporządkuj swój system i to jest opowieść o potrzebach, żeby tak zorganizować życie, żeby te potrzeby były Nieustannie zaspokojone. Stale się rozwijaj, stale. To jest po prostu droga bez końca. I wychodź do ludzi, ponieważ osoby, które często spotykałam randomowo, okazały się niesamowitymi przewodnikami po świecie literackim, po świecie biznesowym, po świecie życiowym. I nie znasz dnia ani godziny tak naprawdę, więc ta opowieść, którą masz opowiedzieć agentowi, musi być przygotowana wcześniej. Nigdy nie wiesz, kto będzie twoim agentem. Okej. To jest zapowiedź warsztatu Rozwój przez pisanie. Czasami brakuje karty przetargowej w postaci społeczności, zasięgów, dotarcia albo tej opowieści o naszej marce osobistej. Więc z różnymi dylematami po drodze się borykamy. Oczywiście zdarza się czasami, że jest brak systematyczności. No i ja potrzebuję, żeby mnie ktoś przypilnował. Oj, potrzebuję. Emilia, czy nie możesz cały czas stać nade mną z bacikiem? Otóż cały czas nie mogę, ale w momencie, kiedy mamy warsztat rozwoju przez pisanie, mogę. Więc widzimy się. Godzina 18:30, 20:30, czyli 2 godziny, 10 spotkań, tydzień po tygodniu, cykl, w którym może się wiele wydarzyć, w którym na pewno dużo się zmieni i na pewno wiele wspaniałych rzeczy się zrodzi. Przedstawiam Wam program. To jest praca nad mindsetem, czyli właśnie intencjonalność. O tym pisze między innymi profesor Mihalyi Csikszentmihalyi. Nie tylko o flow. Lepszy sposób na produktywność to jest ta intencjonalność. To jest ściągnięcie naszego umysłu rozbieganego, skaczącego z gałęzi na gałąź jak małpa i nakierowanie go na konkretne aspekty dla nas ważne. Mamy zapoznanie się, wprowadzenie do tej intencjonalności, będzie trochę o strukturze świadomości, o zarządzaniu uwagą, omówimy sobie zasady współpracy i pewną pracę domową, którą każdy z nas będzie wykonywał, każdy wymyśli sobie jakiś projekt albo związany z pisaniem, albo związany właśnie z jakąś pracą nad swoją marką, czy to może być właśnie strategia swojej marki. Będzie dużo możliwości, ja o tym opowiem podczas warsztatów i też pewnie wcześniej w komunikacji do Was pójdzie taka informacja. Kolejne spotkanie to jest harmonia, czyli jak odzyskać czas, jak zerwać z uczuciem przytłoczenia, trzymać się tych wyznaczonych priorytetów, no i widzieć efekty swoich działań, by mieć namacalne dowody, że to, co robimy, jest dla nas korzystne. Potem o odwadze, czyli obnażenie wewnętrznego krytyka, Dowiedzenie się, o co tak naprawdę mu chodzi, no i transformacja wewnętrznego trenera. Uwielbiam to robić, uwielbiam Wam pokazywać, jak to się robi. U innych osób, z którymi pracuję mentoringowo, też się tego wewnętrznego trenera potrafiło uzyskać, wyciągnąć z tego wewnętrznego krytyka, więc to jest naprawdę super. Praca na wartościach tu będzie, dotarcie do głębszych źródeł motywacji i po tej części warsztatów już nie powiesz, nie jestem tego warta albo nie dam rady. Flow to będzie właśnie czwarta część, znaczy dzisiaj była tylko zajawka, natomiast o zarządzaniu całym naszym otoczeniem i samopoczuciem, żeby czuć przepływ i w zarabianiu, i w twórczości, no to na tych zajęciach. I tutaj znikają hasła zablokowało mnie, bo no jakby z całą tą wiedzą, którą uzyskacie i z ćwiczeniami, które zrobimy, to już nie będzie opcji, żeby zablokowało, nie? To już będzie, aha, dobra, czuję, może to jest blokada, robię ćwiczenie, znam narzędzie, więc pozbywam się jej. Drugi blok tematyczny to są takie twardsze umiejętności marketingowe, psychologiczne do budowania siebie, swojej marki i społeczności, a więc strategia i autentyczność, czyli jak odnaleźć swój idealny głos, moje wyróżniki, jak sprawić, żeby ludzie chcieli mnie czytać, jak się przestać porównywać z innymi i zacząć budować autentyczną, autentyczną markę osobistą opartą na mojej historii. Szóstka, storytelling i archetypy, czyli jak budować historie, które budują zaufanie, przyciągają moich klientów, moich odbiorców, pomagają mi sprzedawać, bo książka się sama <laughs> nie sprzeda, a wydawca wolałby, żeby się sama sprzedawała, więc autorze, ty się tym zajmij, zwłaszcza na początku twojej literackiej drogi. Tutaj się zatrzymamy, będzie bardzo dużo o psychologii głębi, bo archetypy załatwiają za nas co najmniej 60% roboty. Dobre ich wykorzystanie. Kolejne zajęcia będą o esencji i perswazji, więc tutaj połączymy się z psychologią społeczną, którą studiuję. No i wizerunek, czyli jak cię piszą, jak cię widzą, tak cię piszą, dlatego trzeba najpierw napisać siebie po swojemu. Będzie dużo o mowie niewerbalnej, o przekazach podświadomości, no i o tym właśnie, co przekazujemy bez użycia słów. A dziewiąte i dziesiąte warsztaty, tutaj możecie zawyć ze strachu, zrozumiem, to jest czas dla Was, ale tu właśnie będą się wszystkie manifestowały Wasze zadania domowe, więc jeżeli ktoś będzie chciał zrobić odczyt swojego opowiadania, nad którym pracował przez wszystkie części programu, super. Jeżeli ktoś będzie się chciał pochwalić tym, jak pięknie ogarnął profesjonalnie swój Instagram, to właśnie tutaj, strona internetowa, to właśnie tutaj. Cokolwiek, czego sobie nie wymyślicie, to może być podzielenie się własnym doświadczeniem, ładne Opowiedzenie o nim w formie takiego ala spotkania autorskiego, to tutaj na to są 4 godziny przeznaczone i będą to feedbacki ode mnie i od grupy oraz wprowadzone elementy mastermindu. A wszystko po to, żeby mieć nie tylko idealny poranek, bo część z Was dokładnie wie, czego chce w swoim idealnym poranku. Pisaliście o tym w formularzu i ja bym chciała Wam pomóc tę wizję urzeczywistnić, ale też chodzi o to, żeby to popołudnie, wieczór i noc też były ok. Chciałam mieć takie fajne zdjęcia i Wam przedstawić, że o, jakie to ja mam idealne poranki, ale mi nie wyszło, bo kurczę, zaczęłam przeglądać te foty, jakie mam i nie mogłam uwierzyć, jak tego wszystkiego jest dużo. I dotarło do mnie po raz kolejny, jaka ja jestem wdzięczna za sytuację, w której się znalazłam, ale dotarło też do mnie, że to jest praca, którą ja wykonałam i którą ja cały czas wykonuję, żeby te moje piękne chwile zatrzymać. I tutaj na tym pierwszym zdjęciu ja się zatrzymałam akurat właśnie w Kołobrzegu, bo byłam na tym transporcie literackim, na warsztatach, które bardzo dużo mi pokazały i o środowisku literackim, i o mnie dużo mi pokazały, i o moim tekście, więc to było też duże przeżycie, to był jeden z najpiękniejszych poranków, wiecie, wstajecie i wszystko, co macie zrobić, to iść na warsztaty. Obok też sobie siedzę, a tutaj akurat rezydentura w Antoninie miesiąc trwała, gdzie razem z innymi artystami mieszkałam w Pałacu Radziwiłłów i tam sobie pisaliśmy i rozmawialiśmy i jeździliśmy na wycieczki i się opalaliśmy na twarzy. No twarz też sobie spaliłam akurat, ale <laughs> na plaży i to był naprawdę piękny czas i gdyby nie pisanie i gdyby nie praca moja odpowiednio zorganizowana, to ja bym się tam nie mogła znaleźć. Tak samo jakbym nie mogła przyjechać do Środy Wielkopolskiej, do Amazonek, czyli do kobiet, które pokonały raka i nie mogłabym im opowiedzieć o tym, jakie są wielkie i jak wielka tkwi w nich moc poprzez moc ich opowieści. Więc to też jest wspaniałe, fantastyczne doznanie i część naszej wspólnej historii, gdzie się spotkałyśmy i po prostu mogłyśmy, jak człowiek z człowiekiem, porozmawiać o tych wszystkich porankach, które jeszcze są przed nami. Jest też inny poranek, poranek podczas warsztatów takich prywatnie zorganizowanych, kiedy wszyscy położyliśmy ręce na stole i puściliśmy z dymem to, czego już nie chcemy w swoim życiu. I w bardzo twórczym środowisku, czytając Ericha Fromma o miłości, budowaliśmy wzajemne porozumienie i pracowaliśmy znowu nad tym, żeby nasze życie było takie piękne, nie tylko dla siebie, ale też wartościowe dla innych ludzi. Więc jest tego trochę. I chciałabym się z Wami podzielić tym wszystkim. Dlatego mam dla Was dwie opcje warsztatowe. I są opcje, które są podstawowe, że można sobie uczestniczyć w warsztatach, w tych 10 dwugodzinnych spotkaniach i mieć właśnie dostęp do tej grupy na Telegramie, którą sobie tworzymy, stworzymy nową. I ja też będę miała dla Was nagrania wszystkich spotkań, więc jak ktoś nie będzie mógł przyjść, to sobie odsłucha i będzie wsparcie grupy, synergia i jak będzie ktoś potrzebował bacika, to też będzie. Ale mam też pakiet rozszerzony, bo wiem, że część z Was potrzebuje dodatkowych opcji na rozwój swojej twórczości, na rozwój swoich osobistych celów, niekoniecznie związanych z celami grupy. Więc dodatkowo mamy mentoring dla Was i to wszystko jest w jednym pakiecie. Są konsultacje strategiczne dotyczące rozwoju marki osobistej lub osiągania indywidualnych celów. Dodatkowo są dwa mentoringowe spotkania. Dodatkowo są ode mnie feedbacki indywidualne a propos Waszych treści, które tworzycie. I dodatkowo jest przedłużenie warsztatu, bo za każdym razem, kiedy ja organizuję warsztaty, kiedy się kończą, to ludzie mówią: Boże, a kiedy kolejne? Ja chcę jeszcze się spotkać, więc dla tych osób będą dwa kolejne spotkania już mastermindowe dla tych osób z pakietem rozszerzonym, czyli łącznie będzie nie 10, a 12 spotkań w przypadku osób, które się zdecydują. Dla Was jest specjalna cena, a jeżeli chcecie mnie jeszcze złapać bardziej indywidualnie, to jest mój mail kontakt@fabrykadygresji.pl. Zresztą wiecie, gdzie jestem w mediach społecznościowych i tam mnie odnajdziecie. I jakby co, piszcie.